Serwus, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj albo kontynuujemy serię Road to Top Global Ruby, albo zagramy sobie inną postacią, którą będzie Alucard. Zobaczymy, co nam tam dostaniemy w trakcie wyboru postaci. Wy już prawdopodobnie po tytule, po miniaturce wiecie, co dostaliśmy, jaki będzie odcinek, ja jeszcze tego nie wiem. Natomiast zanim przejdziemy do rozgrywki, chciałbym Ciebie, drogi widzu, zachęcić do zasubskrybowania kanału. Po pierwsze, będziesz otrzymywał powiadomienia, że Soulson dodał nowy film na swojej karcie subskrypcje oraz pomożesz mi dobić dziesięć tysięcy subskrypcji, co jest moim celem i naprawdę będę Ci ogromnie wdzięczny. Jeżeli już subskrybujesz kanał, to dalej możesz mnie wspierać, zostawiając łapę w górę oraz pisząc komentarz. Tak naprawdę to mega motywuje i łapy, i komentarze, i subskrypcje mega motywują do jeszcze lepszej pracy, do jeszcze cięższej pracy oraz pomagają mi dotrzeć do szerszej publiczności, ponieważ algorytm widzi, że filmy są fajne i pokazuje je innym osobom. Dlatego jeżeli chcesz mi pomóc, koniecznie łapa, subskrypcja i komentarz. A teraz zapraszam Ciebie już do pytania odcinka. W dzisiejszym pytaniu odcinka zagościł użytkownik M. Cooper, który zapytał, czego gracze Mobile Legends najbardziej nie lubią? Myślę, że tu odpowiedź jest prosta, więc postaram się odpowiedzi- odpowiedzieć jednym zdaniem. Gracze Mobile Legends najbardziej nie lubią graczy Wild Rift. <laughs> Przepraszam, musiałem wywołać tę gówno burzę, gówno wojnę w komentarzach, więc jeżeli macie inne ciekawe pytanie, zadajcie je w komentarzu, a przed pytaniem dodajcie hashtag pyt. W dzisiejszym hashtagu polecam pojawił się użytkownik V Przejej, który poleca nam żyć pełnią życia i to jest chyba najlepsze polecenie, jakie przeczytałem od początku istnienia tego formatu. Żyć pełnią życia, to jest naprawdę świetne polecenie, godne uznania. Ode mnie pokłony, szapoba, czapki z głów czy coś. Więc jeżeli, więc no, ja, ja w to wchodzę, ja to propsuję. Mam nadzieję, że się do tego zastosuję. A jeżeli wy macie cokolwiek innego do polecenia, może to być dosłownie wszystko, co wam paluszki na klawiaturę przyniosą. Dodajcie to w komentarzu, a przed waszym poleceniem dodajcie hashtag polecam. Jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. U przeciwników Farsa, Argus, Minotaur, Lesley oraz Lancelot. W naszej drużynie Alucard, Tigreal, Chenji, Layla oraz Zilong. Dwa Master Points u nas, trzy u przeciwników. My mamy zajebisty skin Child of the Fall, jest to epicki skin oczywiście. Klasycznie jest to trialka, trial card, ale cii, nikt nie musi o tym wiedzieć, przeciwnicy nie wiedzą, więc pewnie są już obsrani. Epic Lunar Ma- Magic Chenji oraz Epic Zilong Glorious General.
Każdy ma skina oprócz Minotaura, no i widzimy, że tutaj Argus ma jakiegoś farbowanego skilla. Powiem wam, że przeciwnicy mają Lancelota na dżungli, no i Argusa. Argusa się obawiam. Minotaur bardzo mocny tank. Farsa z daleka, no zobaczymy, jak to wyjdzie, słuchajcie. My zaczniemy sobie od Red Buffa oczywiście. Zaczynamy z umiejętnością numer dwa, ponieważ ma krótszy cooldown i po prostu szybciej zabijemy tutaj prawdopodobnie Red Buffa, plus dodaje większe obrażenia, to jest bardziej umiejętność pierwsza do ataku na przeciwników, więc tutaj też będziemy szybko gankować, mam nadzieję. No i myślę, że słuchajcie, będziemy gnębić na bocie ich. Tam Minotaur z Leslie będziemy gnębić. Albo na midzie Farsę. Zobaczymy jeszcze. Tigreal widzę, że chce chyba Lancelotowi się trochę popsocić. Być może mu coś tam wyjdzie. Hmm, ciekawe. Zobaczymy. My możemy tutaj szybciutko wziąć sobie Reda. Dokładnie, zobaczcie, już Reda nie ma. No i lecimy farmić dalej. Chcemy, no, chcemy mieć jak najwięcej farmy. Tam nasza drużyna się psoci Lancelotowi, więc to jest naprawdę spoko. Chociaż już widzę, że tam Tigreal może mieć delikatne problemy, więc idziemy mu pomóc. First Blood na Zilongu. Weźmy przeciwnikowi. No i tutaj, kurczę, słuchajcie. Udało nam się zabić i żyjemy jeszcze o dziwo. Niestety nie mamy Blue Buffa. Blue Buffa zabrał Lancelot. Nie, Change zabrał Blue, Blue Buffa. Zajebiście. No ale my wycofajmy się na bazę, słuchajcie, tutaj było ryzykownie, mało brakowało, byśmy umarli, natomiast żyjemy, to jest najważniejsze, no i w goldzie wygrywamy. Mamy najwięcej golda w naszej drużynie, u przeciwników Argus ma więcej, więc Argus, na Argusa musimy uważać. Lancelot będzie w plecy, Tigreal się tam psoci, więc to jest naprawdę świetna informacja, idzie Change. Ale że Lancelot tutaj? Gonimy gnoja, słuchajcie, on jest tak w plecy, chociaż my też będziemy w plecy, więc być może tutaj po prostu udało się zabić. Świetnie, słuchajcie, cztery trzy, więc wychodzimy na prowadzenie. Teraz skupmy się tutaj na blue buffie naszym. Idzie już tutaj Minotaur, bardzo agresywna gra. Słuchajcie, no giga agresywna gra tak naprawdę. Widzę, że tam... E...
Oj, możemy umrzeć. No niestety umarliśmy, natomiast Lancelot również nie żyje. No i tutaj Minotaur także umrze. Leslie nie żyje, więc no wychodzimy na prowadzenie, słuchajcie. To wychodzi naprawdę dobrze. Lancelot jest ogromnie w plecy, tysiąc sto golda, więc Lancelot ma mega ciężko. Chociaż wiadomo, że on się może odbić, on się może odbić w trakcie gry, bo jest to dobry, dobry champion. Natomiast no my mamy ogromną przewagę nad Lancelotem i nie wiem, czy my go nie będziemy dive'ować generalnie, counter-junglować. Na topie pomógłbym Argusowi, bo, Ar, bo Lancelot, bo Zilong sobie nie radzi, chociaż teraz myślę, że go może zabić dokładnie, bardzo ładnie udało się zabić Zilongowi Argusa. Naprawdę jest to świetna informacja. No i ja bym się skupił na żółwiu, słuchajcie. Wziąłbym tutaj sobie jeszcze golda i poszedł na żółwia. Chociaż bot, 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 możemy zabić Leslie na bocie. Okej, udało się ją zabić. Nie trafiłem z ulta tutaj Tigre, ale ich wyciągnął. Natomiast teraz bym poszedł po, po, smok, po smoka, mówię, po żółwia. Bardzo mocno oberwała, my prawie nic. Świetna informacja. No i uciekamy. I nie wiem, czy ja bym brał teraz. Nie, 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 wycofajmy się. Wycofajmy się, to jest za dużo przeciwników. To się bardzo źle skończy. Argus na topie, spróbujmy go tam odstraszyć trochę. Mhm. Mamy bardzo mało H P, poszedłbym po blue, Lancelot nie żyje. Zrobiłbym żółwia, ale jest za dużo przeciwników. Mamy za mało H P. To nie ma sensu. To nie ma sensu. Farmy się, słuchajcie. Wyfarmmy się, wycofamy na bazę. Yy, zregenerujemy życie, zregenerujemy manę, której nie mamy i weźmiemy wtedy blue buffa. Yy, smo-, żu-, żółwia, przepraszam. Natomiast na razie na spokojnie. Chociaż, szczerze, jest tutaj Leila. Na topie walka, więc idziemy tam zabić Farsę. Świetnie, nie żyje. Chodźmy, zro-, chodźmy zrobić e, żółwia. dziesięć sekund do smite'a, powinno to wyjść. Powinno to wypalić wszystko. Chociaż jest już Lancelot, Tigreal go będzie odganiał, więc my sobie powinniśmy na spokojnie poradzić. Udało się zabić e, żółwia, świetnie. No i lecimy na bota, bo widzę, że teraz na bocie jesteśmy puszowani. Jesteśmy cztery jeden pięć. Naprawdę świetna informacja. No niestety bot został spuszowany, więc my tutaj kontynuujemy farmę, żeby nie odstawać. Przeciwnicy z botu już się raczej wycofali, więc nie ma co ich gonić. Dokładnie, są na midzie. Leslie bije Leilę. No Leila może umrzeć. Ona się bardzo głupio, głupiutko wbiła, natomiast no my idziemy jej od razu pomóc.
Oj, nie chcę się tak daleko wbijać, tym bardziej, że tam jest far- farsa. No, Argus na ulcie, nie bijmy się z nimi teraz. Świetnie. Zabita, zajebiście. No i wracamy, słuchajcie, farmić. No i wracamy farmić, czyli idziemy na dżunglę. Tutaj najpierw nasza dżungla, później jakiś gold crabik z bota. To da nam przewagę w goldzie jeszcze większą. No i plus do tego będziemy mogli, słuchajcie, tutaj zgankować na bocie. Chciałbym to wziąć. Zależy mi na tej farmie, żeby tutaj jeszcze powiększyć przewagę nad Lancelotem. No, skupmy się na Leslie. No, no niestety nie, nie udało się. Wycofajmy się, słuchajcie. Tym bardziej, że gdzieś tutaj już widziałem Lancelota. Tu będzie? Okej, Farsa sobie uciekła. Ona potrafi uciekać, spoko. Lancelot na bocie, więc idziemy od razu tam pomóc. Lancelot, um, Tigreal, Minotaur, Leslie, więc bijmy się z nimi. Oj nie, głupio się wbiliśmy. Oj, bardzo głupio się wbiliśmy. Niepotrzebnie, niepotrzebnie straciliśmy ogromną przewagę i buffa, o ile się nie mylę. Strasznie stracona przewaga. Ajajaj. No tutaj słuchajcie, Argus pięć tysięcy dwieście golda. Leslie również ma dużo golda, więc tutaj no nie jest zbyt ciekawie, słuchajcie. Lancelot na naszym redzie, on tutaj próbuje, próbuje dalej dejwować. No i obawiam się o tego Argusa, słuchajcie, który on się tam dalej farmi. O Argusa, który się tam dalej na topie farmi, więc pójdźmy go być może obić, zabić, być może nie, no bo on prawdopodobnie by nas porobił, jeżeli by chciał. Chociaż mamy odskok, to jest spoko. Mhm. Dokładnie o tym mówię. Tutaj sobie odskoczył. Jest żółw, którego chciałbym zrobić koniecznie. Gdyby tutaj Leslie nie brała, to byśmy mogli zachować smite'a na, na żółwia, natomiast no, teraz nie mamy smite'a. Ale żółwia przydałoby się i tak zrobić, więc... Oj, nie udało nam się uciec. Niestety. Niestety tutaj się nie, nie, nie wyszło. Natomiast nasza drużyna powinna porobić przeciwników. Tutaj zostaliśmy sfokusowani przez przeciwników. Zinok bardzo ładnie pod wieżę, chociaż teraz troszeczkę za długo. No możemy wziąć wieżę, nam idzie dokładnie. No i trójka przeciwników nie żyje, więc możemy tutaj e, za chwilę od razu skupić się na żółwiu. Raczej no nie zabijemy. Oj, prawie wyciągnął go Tigreal. Troszeczkę zabrakło, chociaż tak padł Minotaur, więc to jest świetna informacja. No i ja się boję Argusa. Boję się najbardziej Argusa, bo wszystkich innych zabijamy, ale jeżeli wbijemy się w Argusa, on użyje ulta, no to jesteśmy bezsilni. Żółwa, żółwia nie ma. Jeden żółw dla naszej drużyny. Szkoda.
Moglibyśmy zrobić więcej, to byłoby naprawdę spoko informacja, natomiast e, aktualnie nie mamy jednego. E, za chwilę będziemy mogli brać Lorda. Teraz sobie puszujemy tutaj dżunglę i robimy golda, aby mieć przewagę, no bo tej przewagi aktualnie nie mamy, więc sobie tutaj farmimy. Widzimy, że idzie Argus. Ojejku, zabrakło. Zabrakło trochę, zabrakło tutaj troszeczkę obrażeń. Niestety Minotaur z Farsą nas porobiły, chociaż tutaj Zilong widzę, że będzie się wbijał. No ta Farsa jest też problemem, słuchajcie. Ona co prawda na razie nie robi obrażeń, aż takich gigantycznych, ale już zaczyna być problematyczna, więc hmm. Zobaczymy, sześć cztery, zobaczcie, jak w goldzie spadliśmy, natomiast wygrywamy drużynowo, to jest najważniejsze. No i zobaczymy, w ogóle gramy z buildem jakimś takim Ice Hunters, Magic Shoes, War Axe, Endless Battle, Blade of Despair, Queen Wings oraz Malefic Roar, więc zobaczymy, czy ten buildzik się sprawdzi. A teraz no róbmy dżunglę, róbmy dżunglę, słuchajcie, sześć tysięcy trzysta golda to nie jest dużo, chociaż przydałoby się pomóc naszej drużynie, bo widzę, że tam Argus się już bije. Ale my chce, chcielibyśmy... Ależ pięknie, ależ pięknie, chodźmy po Lorda. Go Lord, go Lord, mamy free, free Lorda mamy. Chodźmy na Lorda. Bo tam Lancelot z Leslie będą defować, natomiast mamy darmowego Lorda. Tutaj ja potrzebuję pomocy. dziewiętnaście sekund do Smite'a, powinno to wyjść. No ja potrzebuję pomocy, halo. Drużyno. Tak jakby nie byłem w stanie go zabrać nawet. Właśnie ze względu na to, że nie mieliśmy drużyny do pomocy. To nam się przyda, Les, Le, Leili również by się to przydało, natomiast sądzę, że mm, dla nas to będzie działało troszeczkę lepiej. Udajmy się na Blue Buffa, żeby go przeciwnicy nam nie ukradli czasami, bo tutaj fars, farsa by się na niego mogła czaić. Um, chociaż teraz powinniśmy być z teamem, słuchajcie. Killing Spree, super. Chcemy się wbijać na plecy im. Argus na bocie, wracamy defować bota. Chociaż Argus spuszuje tego bota na pewno. Dobra, mhm. Skoro nasza drużyna defuje bota, to my bierzmy mida. Tam jest Lancelot Argus. Argus się cofa, Zilong być może zabije Argusa. Jeżeli nie... O, jest tutaj Leslie. Ona... Wow, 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 calm down, Leslie. Ależ ona solidnie w nas wleciała. No, ona też tutaj będzie problemem.
Bardzo mocno bici zostaliśmy przez Farsę. Na szczęście nas nie zabiła, zabrakło jej trochę. No i co?
Your team destroyed a turret.
Gonimy go? On gdzieś tu może być, słuchajcie, nie do końca wiem gdzie. Super, nie żyje. Weźmy Gold Craba. Nasza drużyna się bije na midzie, ale oni raczej dużo nie zrobią, tam być może nawet popadają. Ja bym tak nie puszował, ja bym bardziej spuszował inną linię, aby tutaj rozdwoić ich siły, aby skupili się też na innych liniach, bo tam nasza drużyna może sobie no nie poradzić generalnie na midzie z, z pushem, ale dobrze byłoby spuszować jakąkolwiek linię. Natomiast teraz zobaczcie, my mamy tutaj... Oj, Argus. Oj, bardzo źle się wbiliśmy. Zabiliśmy Argusa, jest to shutdown i to jest ok. osiem osiem jeden Argus, natomiast no bardzo głupiutko się wbiliśmy w przeciwników. Szkoda, szkoda, że ten Zilong tam umarł. Że mu nie pomogliśmy, że się trochę cykaliśmy. No, Tigreal z buta nam wracał na bazę, nie wiem dlaczego. Recall z reguły jest szybszy, tutaj też by lepiej zadziałał. Natomiast no słuchajcie, my tracimy, my tracimy, my tracimy mida. My tracimy mida, więc nie wiem, czy ja bym nie poszedł troszeczkę jeszcze w e, obronę, aby tutaj po prostu lepiej działać. Nie fokusujmy się na tanku, chociaż no Minotaur nie żyje, mamy bardzo dużo ceków, więc to jest spoko, ale musimy za- zacząć grać drużynowo, bo my całkiem sporo solo gramy jako Alucard, a no z Tigrealem możemy zdziałać naprawdę cuda, więc Tigreal jest spoko i może nam tutaj pomóc wygrać. Lancelot nie żyje, więc no wygląda to ciekawie. Udaje teraz tak, teraz, teraz pójdźmy z atakiem najlepiej. Change odpuszowuje bota, więc my tutaj możemy pójść z atakiem.
Ult is not ready.
Ok, lecimy zabić Farsę, która gdzieś ucieka. Złapaliśmy ją, K O. Double kill, świetnie. Argus na bocie. Weźmy przeciwnikom.
Okej, straciliśmy Retribution, natomiast Lancelot został ubity. Ja bym zrobił Lorda. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Argus żyje, wszyscy żyją. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł robienie Lorda, natomiast zobaczmy, jak szybko go będziemy zbijać. No to, to jest ryzykowne, co robimy. Natomiast dwanaście sekund do Retribution. Udało się zrobić Lorda, świetnie. Zilong tutaj bardzo ładnie nas asekurował. No i drugi Lord dla nas. Więc no słuchajcie, gramy, lecimy tutaj. Oj, no trochę za długo go przytrzymaliśmy, natomiast teraz sądzę, że Layla go zabije raczej. Dokładnie, plus nasza drużyna idzie z Lordem, a żyje zaledwie Lancelot. Lancelot nie jest jakiś kozacki, więc sądzę, że możemy to wygrać. Mamy szansę to wygrać. Tym bardziej, że mamy Lorda w tamtych rejonach, no i Laylę z Tigrealem, to jest naprawdę dobre combo. No i tak, to może być wygrana gra, trzynaście, sześć, czternaście statystyki końcowe. Layla tutaj, aj, skupia się na... Dobrze, Lancelot nie żyje, możemy wziąć topa, chociaż tutaj widzę, widzimy, że Layla próbuje to zabić, próbuje i udało się. Zajebiście, idealnie w sam koniec. No słuchajcie, powiem wam, powiem wam, że Alucard naprawdę jest potężny, tym bardziej, jeżeli przeciwnicy nie mają y, fighterów jakichś, którzy mają dużo, mm, dużo H P lub przeciwko, przeciwko bohaterom, którzy nie są tankowaci po prostu, bo w papierowe postacie on wchodzi jak nóż w masło, więc idealnie tak naprawdę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. M V P dostaliśmy oczywiście, więc bardzo świetnie. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam was już do kolejnego odcinka. Teraz się z wami żegnam, życzę miłego popołudnia, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.